Pojawiło się pytanie na Facebooku, więc postanowiłem odpowiedzieć w formie wideo. Porównamy sobie na szybko starą kierownicę z modeli A T jeden i A T dwa do kierownicy nowej z modelu A T dwa Max. Na pierwszy rzut oka już widać, że kierownica z modelu A T dwa Max jest trochę mniejsza. Tu będzie widać to, myślę, najlepiej. Jest, średnica jest pewnie mniejsza o jakieś, no plus minus cztery centymetry, może trzy, tak około. Też widać, że kierownica z modelu Max jest grubsza, bardziej mięsista. Różni też się znacząco wykończeniem. Stara kierownica nie miała wykończenia w skórze, nie była obszywana, natomiast tutaj już mamy obszycie, połączenie skóry perforowanej z, ze skórą jednolitą. Dodatkowo są inaczej wykończone ramiona środkowe. Co też istotne, zmienił się wygląd silnika. Te poprzednie silniki były troszkę większe, wykończone tak bardziej masywnie, natomiast tutaj mamy wyoblenie, takie wykończenie na gładko. No i też zmieniła się wtyczka, ale teraz jest okrągłe podłączenie. Myślę, że to takie najistotniejsze różnice w kierownicy A T dwa, a kierownicy z modelu A T dwa Max.